Cześć, cześć, Auryczny Tarot i aura tygodnia od siódmego do trzynastego grudnia. Tym razem dla wszystkich znaków zodiaku. W aspekcie prognozy na przyszły tydzień dla wszystkich z Was, taki może bardziej okrojony niż ta, niż ten horoskop mój wyboru, ale każdego tygodnia, słuchajcie, będziemy sobie robić właśnie taką odsłonę. Mam poczucie, że jednego tygodnia będzie to właśnie horoskop wyboru, drugiego może będzie to horoskop dedykowany Waszym poszczególnym znakom zodiaku, aby się wszyscy mogli gdzieś tutaj w tej energii odnaleźć. Dzisiaj czytanie wspomagane oczywiście kartami tarota, ale przede wszystkim skupione na czakrach, a więc prognoza z kart Oracle, która dodatkowo sygnalizuje, pokazuje również kierunek tego, co w Was wymaga wzmocnienia na ten tydzień, gdzie być może powinniście skupić swoją uwagę lub czego nie czynić, czemu się również nie poddawać, aby ta energia z Was nie uciekała, tylko była spójna, była cały czas w tym właśnie przepływie. A więc dziś wędrówka Waszej duszy, dokąd będzie podążać w aspekcie kierunku tego tygodnia, emocji Wam towarzyszących, wyzwania do pokonania i na koniec tego, co w Was być może przyblokowana, więc która czakra będzie się chciała pokazać jako przyblokowana, co z nią również należałoby zrobić lub nad czym skupić uwagę, jeżeli chodzi o wzmocnienie siebie, aby tej wibracji nie uszczuplać. I co? Jak zawsze zapraszam Was do komentarzy i do tego, żebyście subskrybowali kanał, jeżeli czujecie ten klimat, jeżeli czujecie również ten kierunek. Lecimy, patrzymy. Ściskam, pozdrawiam, moc pozytywnej energii przesyłam. Do zobaczenia w czytaniach już dedykowanych Waszym poszczególnym wibracjom. Zobaczmy, drogie skorpiony, co dla Was na czas od siódmego do trzynastego grudnia. Jaki kierunek tego tygodnia, co w emocjach, jakie wyzwanie do pokonania, no i gdzie jest blokada, a więc jaka czakra będzie chciała Wam się pokazać, która oczywiście w tym ogólnym czytaniu może Wam wskazać drogę ku pewnemu, być może ważnemu w tym tygodniu dla Was rozwiązaniu. A więc zobaczmy, gdzie ta Wasza tygodniowa przygoda zmierza, jaki kierunek tego tygodnia dla skorpionów, a więc osób urodzonych od dwudziestego trzeciego października do dwudziestego pierwszego listopada, a i również osób, które mają wpływ skorpiona w swoim profilu astrologicznym. A więc skorpion i siódmy trzynastego grudnia. siódmy trzynastego grudnia dla skorpiona. siódmy trzynastego grudnia dla skorpiona. Dwie Wam się pokazały, dwie zostawiamy. Co jest energią Waszych emocji? A więc gdzie te emocje, na jakim planie będą się chciały pokazywać?
Jakie wyzwanie macie w tym tygodniu do pokonania, drogie skorpiony? Gdzie może pojawić się dla Was blokada? Macie bardzo pół na pół. Pod spodem czakra korony Wam się pokazała, a więc instynkt, karta instynktu, a tego, co jest w Was ukryte, tego, co jest może nieznane, albo tego, za czym, gdzie również powinna Was prowadzić Wasza intuicja, Wasz duch, mówiąc inaczej. A więc być może coś ktoś z Was robi wbrew sobie lub też pewne rzeczy nie są z Wami tak bardzo spójne, tak bardzo harmonijne. A więc taki kierunek drogi ku przeznaczeniu dla niektórych tutaj się pokazuje, aby wiedzieć, aby czuć, aby rozpoznawać, gdzie Was ten nos prowadzi, dokąd on chce Was również ponieść, aby się nie zgubić. Kierunek tego tygodnia to próżność i czakra gardła. W ogóle jak spojrzycie, pokazały Wam się dwa razy czakra trzeciego oka i trzykrotnie energia czakry gardła. A więc w tym tygodniu możecie mieć z tymi czakrami do czynienia, aby je, no właśnie, aby na nich się skupić, aby umieć rozpoznać również to, co Wam i pomaga, i przeszkadza, aby to zarówno docenić, jak i skorygować lub odblokować, jeżeli będzie tego wymagała sytuacja. Czakra gardła pokazała Wam się jako blokada, jako blokada w pracy chociażby, bo taki jest temat tutaj <laughs> przewodni, ale to za chwilę. Kierunek tego tygodnia dla Was to próżność. Próżność i ekspansja emocji. Ku temu, co jest wyzwaniem tego tygodnia, a więc odrzucenie poczucia przygnębienia poprzez działanie, poprzez wzrost, poprzez wzbudzenie przede wszystkim do samego siebie zaufania, a więc taką zbudowanie więzi ze sobą, dostrzeżenie również swoich potencjałów. Ten tydzień ogólnie kieruje Was w stronę tego, co jest próżne, um, lub też będzie chciał tą próżność obnażać na poziomie tego właśnie, co sobą no, mówicie, prezentujecie, jak się wyrażacie, za czym również optujecie, w jakim kierunku płynie Wasza autoprezentacja, tego wszystkiego, gdzie jesteście, co chcecie poprzez siebie, poprzez działania, które tworzycie również, poprzez to, kim jesteście, wyrazić. Być może tydzień będzie Was kierował w stronę bezwzględnej akceptacji, bezwarunkowej akceptacji, lub też będzie pokazywał jakiś kompleks, jakąś krytykę.
Coś, co gdzieś ma Was wyczulić lub pokazać. Może to będzie takie szturnięcie Was właśnie, tak jak gdzieś tutaj w tej karcie instynktu, gdzie ten wilk ma podążać za tym, co jest jego naturalną, naturalnym środowiskiem. A więc nieschodzenie, niezbaczanie na manowce. No i tutaj ta próżność, ona może być takim właśnie akcentem, który z jednej strony będzie Was korcił, z drugiej strony będzie gdzieś chciał Was tutaj może obnażać, czy Waszą autentyczność, czy Waszą solidność, mówiąc inaczej, tego, w co wierzycie, za czym jesteście, kim tak naprawdę również jesteście. Emocje pokazały się na poziomie rozwoju, pójścia, wyjścia, ekspansji, a więc możecie mieć dużo do powiedzenia, może będziecie chcieli również bardzo ekspansywnie także wyrażać siebie, protestować, mówić, nakładać także te kierunki, które Wam są przede wszystkim, z Wami są przede wszystkim spójne. Kierunek tego tygodnia to poskromienie tego, co jest przygnębieniem, tego, co jest brakiem wzrostu, a więc umiejętność wzbicia się ponad to, ponad wszystko. Dostrzeżenie także, czasami intuicyjne myślenie, czasami koncentracja na tym, czego potrzebujecie. Tu może Wam pomóc joga na przykład, aby pomóc sobie. W tej próżności, pamiętajcie, pokazała Wam się również dla niektórych jako um, kierunek tego tygodnia równowaga. A więc może musicie zrównoważyć coś, co jest w Was przesadzone, coś, co jest w Was również takie narcystyczne niekiedy. Może są wśród Was osoby, które za mocno, zbyt być może ekspansywnie próbują na innych chociażby wywrzeć jakąś presję sobą, albo kreują innych na wzór i podobieństwo swoje, albo siebie na wzór i podobieństwo innych. Może nie myślicie szlachetnymi celami, cechami, tym wszystkim, co ma Wam, to, to gdzie jesteście, co robicie przynieść. Ale patrzycie na tym poziomie bardzo materialnym, bardzo takim egocentrycznym. I to niekoniecznie niektórym musi przynieść sukces, stąd być może ta karta tego smutku, tego przygnębienia, tego niezadowolenia. To jest brak pewnego, słuchajcie, również sygnału, znaku do tego, żeby powstać, żeby być zauważonym. To zauważenie to nie tylko sława, pamiętajcie, to także umiejętność słuchania nas przez innych, bo tu się przecież ta komunikacja pokazuje, a więc nie tylko dostrzeżenie właśnie tego, co jest niedostrzegalne, dlaczego tak się dzieje, ale również droga ku temu, która prowadzi poprzez wyrażanie samych siebie, poprzez mowę, poprzez gesty, poprzez, poprzez również mowę ciała. A więc tu powinniście coś zmienić, żeby, no właśnie, nie czuć tego żalu. Pasja. Pasja jest tutaj rozwiązaniem. Ten instynkt wasz może będzie was w tym tygodniu właśnie prowadził do tego, żeby odkrywać w sobie to, co was, co was, mówiąc inaczej, wzywa. Jaką stroną powinniście podążać, jakich metod powinniście szukać. Do kogo być może powinniście się kierować z tymi Słowami, myślami, według tego, co jest w Was moralne, wobec tego, co jest Waszą moralnością. Aby nie być odebranym zbyt ciężko, aby też nie musieć udowadniać za wszelką cenę swojej racji, a żeby czuć po prostu pełnię szczęścia. To może chodzić o dzieci, to może chodzić o, o pewną krytykę w Waszą stronę wymierzoną, o pewną sytuację, chociażby w pracy, w domu, która gdzieś będzie może chciała umniejszyć Was, która będzie może chciała, no właśnie, pokazać poprzez to umniejszenie, że jesteście, że powinniście być bardziej sobą. Ta próżność u niektórych wynika z braku docenienia na poziomie tego, co w Was jest tym, tym dzieckiem, a więc uznania czegoś, wyostrzenia wzroku na coś, wzajemności również, która się tutaj pokazuje. A więc może musicie pewne sprawy zamknąć, domknąć, wyjaśnić, może musicie pewne rzeczy przed sobą sami skomunikować, albo w tym tygodniu właśnie intensywnie kierować się w stronę tego, co jest pozbyciem w Was pewnego oporu, chociażby przed relacjami z innymi, choćby przed zaufaniem, które okazujecie wobec innych. Być może w wasze życie w tym tygodniu wkraczają jacyś ludzie nowi, którzy właśnie będą chcieli gdzieś tutaj wpływać na wasze dostrzeżenie tego, co jest waszą, co jest waszym domem, co jest poszerzeniem waszej percepcji na to właśnie, co balansuje, równoważy, normuje. Proponowana jest wam również zadaniowość w tym tygodniu, a więc być może niezbyt duża impulsywność, czy też niezbyt mocne forsowanie, a po prostu działanie, które także jest wymierne w stosunku do tego, co robicie. Także reakcja na to, co wymaga dostosowania, zrównoważenia, pewnej adaptacji. To nie musi być łatwe, to może być trochę męczące. Może gdzieś tutaj emocjonalnie będziecie czuli, że jesteście na trochę innym poziomie na przykład niż cała reszta. Może będziecie szukać sobie podobnych albo no właśnie gdzieś bardziej, szybsze po-, chcie-, będziecie chcieli poczyniać kroki, bo gdzieś może brakować Wam pewnej odporności. Patrzcie sercem. To serce również wkładajcie w tym tygodniu w to, co ma być bardziej stabilne, co ma być nie tylko na pokaz. A więc w tym tygodniu być może będziecie m-, musieli lub mogli, mieli tę sposobność lub szansę do tego, żeby odejść od starego, utartego sposobu, a niekiedy również komunikowania się z innymi. Relacje mogą już nie działać na tym samym poziomie. Może będziecie musieli wdrożyć, otworzyć się także na to, gdzie jesteście wy w tej całości. A więc to jest taka częstotliwość wibracji osobistego rozwoju na ten tydzień. Poprzez rozmowę, poprzez dostrzeżenie w sobie i innych tego, co gdzieś może uszczuplające, zabierające właśnie tę możliwość. Aby się rozumieć, aby odbierać się na tym poziomie, aby być zauważonym lub wartościowym dla tych sytuacji, które się wokół Was pokazują. Są wśród Was osoby, które za wszelką cenę chcą sobie coś udowodnić, które próbują gdzieś się wyróżnić, Zachowaniem, który nie zawsze jest dobrze odbierany przez innych, czy słowami, pewną właśnie siłowością, niekiedy buntem, czy takim, słuchajcie, właśnie, no, podejściem, które łechce albo wystawia Was na taką próbę niekiedy, na ile jesteście, na ile w Was jest pewna próżność. Bądźcie na to wyczuleni, bo to może być Wasza próba właśnie tego wyzwania, który może gdzieś tutaj Wam pokazywać pewne znaki do rozczytania, do uzgodnienia samemu ze sobą. Blokada tego tygodnia pokazała Wam się także w wspomnianej czakrze gardła, a więc kolor niebieski, a więc poznawanie swoich ograniczeń w tym tygodniu stanowi dla Was klucz, czy też kierunek, aby odblokowywać to, co na Was gdzieś nie pracuje, to, co sami sobie może gdzieś utrudniacie. Coś będzie Wam pokazane, jakiś sygnał, znak, relacja, zachowanie, sytuacja, niuans, który oczywiście jednym otworzy oczy i Was również ośmieli z tym, żeby o tym pogadać, żeby zmienić także podejście. Innym niekoniecznie, też musicie się z tym liczyć. Pokazała Wam się karta pracoholizmu, a więc blokadą dla Was gdzieś może być w tym tygodniu praca lub też ten zapał, może też kreowanie tego, no właśnie, tej przestrzeni, która daje Wam życiodajną siłę, która pozwala Wam się wyrażać, która pozwala Wam istnieć. Możecie czuć nieadekwatność do danej sytuacji, możecie czuć transformującą energię, możecie czuć niespełnienie również w tym tygodniu. To są te blokady. Pamiętajcie o tym, co jest Waszym talentem, pamiętajcie o tym, co jest niesieniem przez życie. Tutaj ten stan tej czakry wymaga tego, abyście rozpostarli swe ramiona, abyście uwierzyli temu, że jesteście częścią całości, że czujecie kompatybilność, że czujecie harmonię, tak z ciałem, jak i z tymi lub tym, co jest zewnętrzne, że prowadzi Was naturalny Wasz nos, Wasza intuicja. Poczujcie swobodność tego, jak wirujecie i czujecie się w tej przestrzeni. Nawet gdyby były różne, słuchajcie, sytuacje, jedne będą pokazywać drogę ku sobie, inne będą poprzez to, że będą trudne albo zbyt łatwe, także ukazywać Waszą autentyczność, Waszą prawdziwość, niekiedy tę próżność, dla jednych zaskakująco no, naturalną, bez tego sygnału do wypracowania. Kierunek balans, kierunek nie próżność, ale prawda. Otoczcie się kolorem błękitu w tym tygodniu. Patrzcie w niebo, wypatrujcie tego koloru. Otoczcie się nim, mówiąc inaczej. Ustalcie priorytety również. Śpiewajcie, pokrzyczcie, słuchajcie, wypłaczcie się, jeżeli tego potrzebuje sytuacja, ale uwolnijcie swoją prawdę. Śmiejcie się.
I zapisujcie swoje myśli i uczucia. Pracujcie nad tym, twórzcie, wdrażajcie pomysły, mówiąc, wypowiadając je głośno. Czakra gardła to wasza kreatywność, komunikacja, artyzm, relacje z rodziną. To, co możecie dla siebie w tym tygodniu zrobić, chcąc aktywować tę czakrę, to przede wszystkim być skomunikowanym ze sobą poprzez humor, poprzez autentyczność, poprzez manifestowanie w słowach tego, co chcecie. Nie czego nie chcecie lub się boicie, ale co chcecie. Z kamieni szlachetnych, które mogą Wam pomóc, czy też minerałów, akwamaryn, turkus, fluoryt. To są akcenty, które mogą Wam pomóc, które mogą Wam przynieść dodatkową energię. Znajdźcie swój prawdziwy głos, tak mówi ten tydzień, i przemówcie nim. Ku temu balansowi, ku tej równowadze między tym, co słyszalne, co odbierane, co przekazywane również. A więc gdzie trzeba zachować dystans do tego, co się mówi, ile trzeba powiedzieć, a ile trzeba zachować dla siebie, aby nie czuć tego rozczarowania, przygnębienia. A więc pracujcie nad tym w tym tygodniu i równoważcie, ważcie również słowa. Ochronnej i wzmacniającej aury tego tygodnia dla Was, drogie skorpiony. Do zobaczenia w kolejnych czytaniach. Trzymajcie się, dajcie znać w komentarzach, a nowych widzów zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia. Hej!